Nigdy, nigdy nie śpię. 2-4 gram, jak nie jestem skajtem. Nigdy, nigdy nie śpię. Robię tą big party będzie. Nigdy. Koło fortuny decyduje, jakim influencerem jesteś. Boże, jak ja bym chciał, żeby Lenka kiedyś mnie naśladowała tak jak ja ją. Jezu, jak ja bym chciał, żeby ona mnie sparodiowała, nie? Żeby stary nagrała odcinek, jak zachowuje się jak ja. Albo zajebiście. I żeby cisnęła bekę ze mnie.
Poczekaj, chciałbym tylko uprzedzić. Film, który zaraz obejrzysz, to jeden wielki żart i satyra. Proszę nie brać nic na serio. Miłego oglądania.
Myślę, że jest za młoda, żeby mówić takie rzeczy. <laughs> Stary, cześć, cześć, Lenka, stary, odpala parodię Young Multiego i tak. Siemano k***y! Siemano k***y i zjeby! Siemano k***ki zajebane, dzisiaj walimy k***. Ty, a kto to jest? Kto to się zrespił tutaj? Kto to k***a jest?
Hejka, tu Lenka, super, że jesteście! Zapraszam was
Wow, cała... Człowieku, całe uniwersum! Całe uniwersum stary Hejka tu Lenki, nie? Adamcy? Super streamer IRL.
na kolejny filmik. Dzisiaj będziemy odwzorowywać zdjęcia.
Patego, patego tutaj kurwa, zobacz, zobacz.
Będziemy odwzorowywać
Zobacz, jaki tutaj kurwa ziomek, nie? Pierdolnięty, nie? On już człowieku jest tak najebany jeszcze z poprzedniego odcinka mu kurwa kryształ we krwi został, nie? Przejebane stary, masakra.
zdjęcia znanych influencerów w wersji low budget.
Dokładnie.
Low budget? Lenka, czemu ty wszystkich kłamiesz, że ty masz mały budżet na odcinki? Jak ty kurwa tyle kapusty, kurwa, że...
To trzeba zaznaczyć low budget.
Tak, i znowu jestem w soczewkach. A zanim zaczniemy,
Wow! Wow! Lamorożce! Kocham tą stronę!
strona z lamorożcami już działa. A
Wow! Mega! Czym są kurwa lamorożce, stary?
zasady są proste, po prostu losujemy na kole fortuny jakiegoś
Jakie napisy! Nowa widzowie ekipa Freeza!
influencera i będziemy musieli potem znowu zalosować jego zdjęcie i
Jaki montaż! Nie poznaję odcinka, kurwa, naprawdę! Gdzie jest to koło fortuny? Ja w telefonie? Nawet nie mają koła fortuny? W telefonie losują, stary. Ja myślałem, że ten low budget to tylko tak, wiesz.
Julia Żugaj, Julia Kostera, Karol Pieszko, Marcin Dubiel, Hania
Pieszko? Co wy się kurwa będziecie przebierać za Artuditu? Pojebało was?
z Genzie, Fris, Wersow, Świeży, Lexi Chaplin, Monika Kociołek, Grezi, Patrycja Mołczanow, Przemek Pro i Hejka Tulenka.
Jakie ego top, stary! Hejka tu Lenka wylosuje siebie i się przebierze za siebie, a reszta wszyscy tak. Pajacować kurwa dla mnie na odcineczek. Ja siebie sama wylosuję, przebiorę się za siebie, a reszta kurwa tańczyć tutaj. Yes!
Ja chcę Hejka Tulenka. Dobra.
Lenka! Jak ty wylosujesz hejka tu Lenka, to losujesz.
Dziewczyna, dziewczyna.
Widzicie? Marcel już wie, co się święci, że ona chce ich wykorzystać. On myśli tak samo jak ja, mamy tak samo rozwinięty mózg. Już to dobrze, kurwa, gorzej, czy to jest tak, że ja mam tak rozwinięty mózg jak on, czy on jak ja. No trochę tak, kurwa, średnio bym powiedział. Michał, weź pójść w tle Freeza jakieś losowanie kołem fortuny, jak będą kręcić. Kurwa, nawet nie wiem skąd wziąć, ale jak, że co, że zamiast nich? Nie no, zobacz, jakie oni tu mają profesjonalne koło, kurwa. Albo czekaj. Freeze, koło fortuny.
Wersow!
Please!
Please, please.
Please! Dobra, wchodzimy na Instagrama.
Freeze! Okej.
Dobra.
Losujemy, losujemy.
No ale to nie jest.
Hej, nie, czekaj, bo to się tak pan powiedział, że zresetuje. No, losuję.
No.
Poczekajcie, no właśnie, co ten Instagram tak?
Dobra. Czas.
No to daleko.
Ja wiem!
Okej, dobra, to jest akurat łatwe.
Łatwe, mega łatwe.
To jest git.
A skąd my weźmiemy taką kanapę?
Ej!
Lena łóżko Czarnym
Jezus, tylko nie to!
Kominek jest u nas, kominek jest.
No.
Kominek kanapę na czarnym kocem.
O! Czarnym kocem. Mamy czarny koc ze zbudowanej.
Ale masz łatwo. Ja ciebie.
I wezmę od cioci jakiś sweter.
Mega
O!
I spodnie od wujka.
łatwo.
I weźmiesz ten kwiatek na dół.
Dobra, zrób screena, Lenka, tego.
Zrobiłam już. Ale właśnie, muszę teraz kto?
Ja chcę teraz.
Teraz Marcelek.
Marcelek,
Marcel, dawaj Marcel.
Ja chcę teraz!
Marcelek.
Teraz on! Aaaa!
To będzie Lexi. Kociołek.
Lexi! Monika Kociołek! Gratulacje, Krzychu!
Okej.
O!
O!
Jaka poza!
Jest git.
Dobra,
Lena ma podobną bluzkę chyba.
Mama, jak się ubiorę w to?
no nie, coś
Patec kurwa będzie Leksiem!
Coś wymyślimy.
wymyślimy. Taki topik jakiś.
Dobra, let's go. Lena, co wydropi Lena?
Jeszcze ja teraz bierze. Jaka to ręka?
Czy to będzie?
Tak! Lokalny k***het! Jest! Nawet nie muszę dużo robić w cosplayu, po prostu wezmę moje kurwa strzykawki z szafki i kurwa zaliczymy ten odcinek. Najprostsze zadanie, jakie mogłem dostać.
Właśnie, a fajne było.
O ja!
Dobra.
Hejka, tu Lenka będzie takie coś robić? To teraz ja!
Marcel,
Ej, co jest? Wydropił mi przydupa z Lenki? Co jest? Nie muszę się przebierać! Ale jaja!
Ja od wujka mam spodnie, mam jakiś...
O, dwójka ma spodnie.
Ej, ale nie źle, Bartek się uratował, serio.
Kratkę.
Nieźle, Bartek, dropnęło ci przydupa z Lenki, what the fuck? Pojebane to jest, ja pierdolę, teraz ja losuję. O kurwa, Kinaczewa! Ja pierdolę, no to niezły będzie cosplay, kurwa. Dobra, wybieram jej zdjęcie. O kurwa, Magdalena Maria Monika, ja pierdolę, niezły cosplay. Lecimy dalej. Ty, panowie, wydropiłem meduzę. Ja pierdolę, Kongo. Ale będziemy kurwa robić tygrysy, kurwa, wariaty zdjęcia. Dobra, lecimy, kurwa.
Ja wiem, dobra, spodnie.
No patrz na ten top.
Dawaj!
Twój biały top.
Ty, oni czeku tak, rzucili się w tym domu, kurwa, wykorzystują tą szansę, żeby obrabować i kurwa, znaleźć te takie, wiecie, przykryte pieniądze, kurwa, na czarną godzinę. Pewnie starzy gdzieś ukryli i ci kurwa teraz latają i zbierają wszystko. Dobra, dawaj, dawaj, poduszko, kurwa.
czego szukasz?
I peruka. Spodni twoich od garnituru.
Czemu on gada do jej ojca, jakby był jego ojcem? Co się kurwa dzieje? Oni tam wszyscy się kurwa na ty? Spodni twoich szukam! Starcze zajebany!
Być to do wypchania.
O, pokaż.
Nie, oni każą Marcelowi chyba. Elo, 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 tygrysy, kurwa, wariaty, Kongo!
No czekaj, ja ci znajdę ja.
Co to kurwa jest?
Ale to o to chodzi, żeby być śmieszny.
Jezu, co tu się dzieje?
Marcel, masz buty?
Co oni kurwa... Kogo... Przepraszam, kogo on miał cosplayować? Bo już nie pamiętam.
Marcelek!
Lenka, co ty odpierdalasz, kurwa? O ja pierdolę. Tak, moi drodzy, jestem kurwa na Ja pierdolę. Jestem pierdolonym gremlinem, kurwa, z zestawu McDonald's. Co to kurwa jest?
Potrzebuję jakieś sznurki na
Ja
To jest też czujesz, tak?
nogi.
pierdolę, nie. O kurwa, przyszedł. Meduza przyszedł. Kurwa mać! Nie za ty... Ja zbił se cycę.
Jestem
No dawaj, no rób to zdjęcie!
Zrobiłeś? Ale w drugą stronę? Tak.
Ej, on serio kurwa się przebrał za przydupasa Lenki po prostu.
Więcej trzeba tutaj tego ognia.
Ja pierdolę, co się kurwa dzieje, stary?
Musiałam stanąć. No gdzie, no gdzie twarzy?
Co się odpierdala w tym domu chorym?
Ostatnie 40 sekund!
Co się kurwa dzieje? Czemu wszędzie są bezdomni i krahedzi kurwa w domu? Ludzie, ktoś się włamał do mieszkania! Zawołajcie policję, kurwa!
30 sekund, za będzie koniec!
Moment! No zobacz, może być to.
Moment, kurwa! Przebieram moje dziecko za furasa!
O dziwo Bartek był bardzo szybki.
No, był szybki, bo kurwa musiał się przebrać za siebie.
Okej.
Ja też mam, dobra.
Kto pierwszy pokazuje?
Ja!
Dobra.
Mi wyszło tak. No, tak wyszło mi. I teraz taki był oryginał.
A taki był oryginał.
<laughs> 1 do 1, <laughs> Znajdź różnicę. Znajdź kurwa różnicę. Nawet ten salon taki sam. Tak Freeza widzi Mini Mike? Tak o, teraz widzi Freeza Mini Mike. Po skończeniu ekipy, nienawidzi go.
Ja miałam odwzorować to, a wyszło mi to.
No powiem.
Co to kurwa jest na nogach? Nie no, widok praktycznie 1 do 1.
No to u mnie było takie zdjęcie, ja zrobiłam.
No. No.
Takie, a taki był oryginał.
Ja pierdykam, nie. Nie no, mocarne, nie? Te włosy najbardziej mi się podobają. Getry na głowie, kurwa, kalesraki na głowie i chuj, stary. Ale która to jest Lexi teraz, bo nie mogę ją odróżnić.
No my mieliśmy tak. Taki był oryginał.
No, zobaczcie.
O kurwa, to była Mona Lisa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Powiem wam tak.
Z czym rymuje się Majka?
Marcel ewidentnie, Marcel, kurwa, rozpierdolił ten challenge. Zobaczcie, jakie tu są detale. Patrzcie na buty. Widzicie ten kurwa tutaj taki, ten pasek? Zobaczcie, on też go nawet ma. Zobaczcie, jakie kurwa przywiązanie do detali. Jedyny problem jest taki, że ma skarpety, ale no słuchajcie, no tutaj wszystko jest na miejscu. Nawet naszyjnik, kurwa, zobaczcie. Widzicie? Przepięknie, kurwa. Kolor kurwa, tutaj tego, mega, mega, wszystko no naprawdę. Troszkę ręka tutaj powinien się tutaj złapać, ale no. Naprawdę. Która to Mona? Właśnie nie wiem. Marcel wygrywa, Marcel ich wszystkich dominuje, widzowie, to jest easy.
Teraz najgrubsze.
Taki jest oryginał.
Widzowie, przygotujcie się.
A,
O ja pierdolę.
Oczekiwania rzeczywistość.
Ja się, widzowie, czuję tak właśnie, jak widzę plakat Julii Żugaj z koncertowym. Tak widzę jej plakat, jak ty po prawej. Ale która to jest Julia Żugaj?
Wszyscy chcą jeszcze rundę drugą.
Runda druga? Wow, kto teraz? Kurwa, Mergani mi dropnął. Ja pierdolę, mam problem, mam problem. <laughs> Pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Ej, proste!
Ale proste akurat, zdjęcie proste.
Marcin Dubiel.
Marcin Dubiel, stary. Ze wszystkich kurwa paczek dropnął Marcin Dubiel.
No ciekawe skąd te pieski.
Roxy Cieszynka.
Zrobię z nich szynka, słyszeliście? Zrobię z nich szynka, z tych psów. Boże, Lenka, Demon Time jej się odpala. Ona jest... Pomóżcie jej.
Hejka tu Lenka!
What the f***? Hejka tu Lenka! Ej, hejka tu Lenka, mam pomysł! Zedrzemy z ciebie skórę i przekleimy na moją twarz, żebyśmy zrobili 1 do 1. Co ty na to? Wow, mega pomysł na odcinek! Fantastyczny! Jestem zdrowy, jestem zdrowy! Psychicznie.
Ej, to będzie nawet łatwo.
Nawet łatwo! Luz, luz, luz. Idziemy do kuchni. Oczywiście to żart, widzowie, wizja artystyczna. Co mi dropi? Kurwa, nikt mi nie dropnął! Ja pierdolę, czyli idealnie! Muszę przestać obrażać tego chłopaka.
Jezus Maria.
Pieszko, stary.
Bluza!
Demolujemy całe mieszkanie, kurwa! Gdzie jest ta bluza? Iś! Dobra, to jest nie fair, bo matka pomaga Marcelowi, ale bardzo dobrze, giga chat.
Co?
Słyszycie ten kurwa muzykę w tle? Tan, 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 tan.
Jeszcze muszę mi się odpisać. Ilena powiedziała, że zgubiła naszyjnik z motylkiem.
I okulary!
I znalazłam spinkę motylka.
Aha.
Gdzie by zrobić to? Tutaj może.
No tutaj, no.
Konferencja FMMA.
Popatrzcie.
Co to kurwa za kondom na głowie? Co to kurwa jest?
Pieski są całe mokre, był deszcz. Chodźcie, chodźcie.
Ciekawe, czemu mnie nie było na tym kole, no nie wiem właśnie, z tym nikim dla nich. Ej, bez kitu kurwa, Marcin Dubiel, przecież Marcin Dubiel też kurwa zakładał kondona na głowę. Ej, bez kitu! Ej, dobra, to jest akurat mega five head move, nie? Playboi Carti. <laughs> Playboi Carti. Ła! Ła! Pieszko, co to odpierdalasz, kurwa? Weź te kurwa ręce stąd!
Jak on jest bokiem?
Ta, jest z bokiem, kurwa, właśnie widzę. Co ty odpierdalasz, stary? Wygenerowany śmiech. No, to zobaczmy te zdjęcia.
Tak, tak, tak.
Pokażcie
Tak zrobiłem.
No. Tipo
A tak wygląda.
Nie no!
Ale chujnia, jaka chujnia.
Dobra, Dubiel.
Takie.
Ale chujnia, stary.
Marcin Dubiel ma.
No.
Takie zrobiłam ja.
Dobra, to, no kurwa, bym powiedział, że podobne, nie? Kondoniarz, kurwa, okularki, psy trochę może off, ale nawet patrz, nawet kurwa kostki są takie same widoczne. Ja pierdolę, nie? No, podobne akurat. Szacunek za to. <laughs> Szacun za to.
Tak wygląda Lena.
Aha.
A tak wyglądam ja.
Klon, kurwa.
Miało być takie.
No.
No.
O ja pierdolę, jaki effort, kurwa! Koszulkę nawet przerobili! Genialne! Ja pierdolę, Marcel rozpierdalaj wszystkich, stary. Ja pierdolę! Chłopie, to jest kurwa Marcel, ja pierdolę, Marcel znowu win! Ken Carson! Stary, ja pierdykam. Nie, no powiem wam szczerze, szacun, nie? Naprawdę, no, jest dopierdolone, nie? Mocne, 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 no. Marcel New Opium Member. Tak, już właśnie jest w kontakcie z Playboi Carti i podpisuje.
Zrobił z tłem.
Tutaj Bartek miał zrobić takie.
Dobra, NPC i NPC. Uwaga.
Ja.
Mega, mega dobre, nie? Który to pieszką? Właśnie nie jestem w stanie rozróżnić.
Nie, no super!
Nie, no dobra, Marcel was rozpierdolił. Generalnie. Nawet nie ma co zbierać, nie? Nie ma co się nawet zastanawiać i co zbierać, po prostu. Marcel was rozkurzył i tyle.